Cześć, z tej strony Bed Rum12, czyli wasz spec od rozwiązywania i analizowania dram między polskimi youtuberami. Dzisiaj ponownie zajmiemy się omówieniem tego, co robi Marcin Miecz. Myślę, że powinienem też przytoczyć kilka słów Szybkiej Ręki, która odniosła się do powrotu na YouTube Miecza. Co prawda Mieczu poprawił efekty specjalne w swoich filmach, które właśnie wam pokażę.
Materiału. Są meszki, komary, meszki, komary.
Gobliny i gnomy, gobliny i gnomy.
Jednak efekty to nie wszystko. To spełnione obietnice mają budować zaufanie, a nie wypowiedziane słowa. Obiecywał specjale i wiele innych rzeczy, a to tylko przykłady jego kruchych obietnic.
Ło, 51 subskrypcji! Czy wiecie, co to oznacza? Że na moim kanale pojawia się special na 50 subów. Przede wszystkim ten oto zestaw Bugatti Chiron już zakupiony. Dużo emocji, dużo frajdy. Dlatego pod tym filmem zostawcie łapkę w górę.
Szczerze, powiem wam w tajemnicy, że popłakałem się, jak dowiedziałem się, że Mieczu wyrzucił zestaw Bugatti Chiron do śmieci. <laughs> W wielkim skrócie, Szybka powiedziała, że dostał wiadomość maila na wiadomość, że Mieczu wrócił na YouTube'a. Uznał, że to niepoważne, że bawi się uczuciami jego widzów, którzy najpierw mu zaufali, a potem zostali oszukani. I znów to się powtarza. To wszystko potwierdza fakt, że Mieczu zakupił statyw za wasze pieniądze. I tak jak to powiedziała właśnie Szybka, to są dobre jaja. Mieczu chyba chciał uciec od prawdy, ale sam powiedział, że jego kanał ma jakąś przeszłość, więc dlaczego unika tego, co się stało?
No, koniecznie chciałem wrócić do nagrywania materiałów na YouTube'a. Jednak ten kanał ma swoją przeszłość, od której nie da się uciec, ani której nie da się ukryć.
Inną rzeczą, do której się dzisiaj odniosę, to okropne oszczerstwa rzucane w moją i Szybkiej Ręki stronę. Nie chcę go tutaj bronić, ale jednak youtuber Stongwia z Wodą zarzuca, iż współdziałamy na niekorzyść Marcina, a przecież ja jestem od zawsze bezstronnym, ale zaznaczam i podkreślam podwójnie, bezstronnym i konsekwentnym wobec tych dram analitykiem. Oczywiście także nie zapomnijcie o łapce w górę pod tym materiałem oraz o subie z dzwonem na moim kanale. Siemaneczko!
Podziel się z kolegami, czym masz. Hera, koka, hasz, LSD. Ta zabawa po nocach się śni. LSD, hera, koka i hasz. Podziel się z kolegami, czym masz.